GymBeam. Dobra energia dla każdego sportu.
Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty, ze mną Tomasz Oświeciński, witam. Cześć. Znowu się widzimy, znowu na ściance fejmowej. Już się tutaj troszeczkę zadomowiłeś.
Tak, zadomowiłem się. Czuję nawet się lepiej. Wiesz, jak tak pierwszy raz taki stres, dużo ludzi nie znałem, nie wiedziałem kto, co, jak, a tutaj już teraz lepiej jest.
Mówiłeś, przychodząc do federacji, że ty nie chcesz dymić, nie chcesz robić zamieszania, a tutaj druga walka i drugie dymy.
Ale to nie był dym, no to był dym.
No trochę tak. No.
No nie, no to...
Patrząc na całokształt tego panelu, który oglądaliśmy, no to można powiedzieć, że to były największe dymy.
Wiesz co, tak?
No tak, no bo nic innego się tam nie działo.
Słuchaj, no bo ja nie lubię takiej obłudy, wiesz. Znowu wspomnę tego teraz mojego nowego przeciwnika, no wiesz, no Grega, no był z nami kilka dni, spędził z nami, tam robiliśmy jakieś nagrywki, zdjęcia i w ogóle do nikogo się nie odzywał, wiesz, takim był mrukiem siedział sam w toalecie, no nie w toalecie, a gdzieś tam z boku, wiesz, i nagle tutaj przyjechał się odpalił, że on jest super zawodnikiem, ze wszystkimi może wyjść, a ja serio uważam, że jest najsłabszym ogniwem, no.
Grega.
Dobrze, że ma ten parter, słuchaj, cieszę się, że ma ten parter, no ale nie ma takiego walnięcia jak Szeliga, nie? No Szeliga gasił światło nie jednemu, więc...
Ale on dusi, jak boa dusiciel.
Słuchaj, no to dobrze, no to dusi, ja też duszę, no więc spotkamy się, no słuchaj, na pewno myślę, że jest mniej wymagający niż Szeli, chociaż do Szele już widziałem, że się bije z Szelim, no to jakby robiłem pod jego treningi, a teraz muszę zmienić treningi, no zobaczymy, co mój trener na to powie, jeszcze chyba nie wie o tym.
Jeszcze się nie dowiedział, że jest zmiana.
Chyba nie.
A myślisz, że będzie zadowolony, czy nie?
Nie wiem, właśnie zapytam się, wiesz, no...
No, lżejszy przeciwnik na pewno.
Na pewno lżejszy przeciwnik, no i wiesz, no jednak to jest taka, nie wiem, no mam szacunek do Szeli, ma walnięcie, widziałem, jednemu światło zgasił, wiesz, no zawsze to może się zdarzyć.
Inna specyfikacja, był parterowiec.
Ja mam złe doświadczenie z Erkojunem.
A to podobna charakterystyka, nie? Jak dwóch zawodników.
Tak, myślałem, że wiesz, ja pamiętam tą swoją pierwszą walkę przez pierwsze sekundy, jak walczyłem z Erkojunem i tam jakiś cios wszedł i tak sobie pomyślałem, sam do siebie w duchu myślałem, mam go. Tak sobie pomyślałem. I to było ostatnie, co pomyślałem i obudziłem się, no nie obudziłem się, ale zostałem znokautowany. Więc wiesz, to wiem jak to jest, przez chwilę nieuwagi ktoś ci gasi światło i twoje treningi, umiejętności, wszystko nagle znika. No tutaj wiesz, no to będziemy parter, no słuchaj, no wygra sprytniejszy, lepszy, zobaczymy, no.
No dobra, ale jeśli chodzi o te parterowe kwestie, no to Greg jest tutaj gdzieś tam stawiany między innymi na równi z Wiewiórem, a Wiewiór jest królem, jeśli chodzi o parter w fejmie.
No słuchaj, no sam wiesz, że ja chciałem się bić z Wiewiórem i chciałem sprawdzić ten parter z Wiewiórem.
To miała być wasza pierwsza walka w fejmie, zamiast Adriana Ciosa.
Tak. Tak. No i właśnie chciałem sprawdzić ten swój parter z Wiewiórem. No nie przyszło mi sprawdzić z Wiewiórem, no może w finale. O.
Że w finale z Wiewiórem, tak?
Tak, może w finale.
Dobra, a jakbyś miał porównać, kto jest cięższym przeciwnikiem teraz na papierze, jak zobaczyłeś walki Grega, widziałeś walki Szeligi, to kto twoim zdaniem jest lepszy? Po prostu, bardziej uniwersalny.
Ale mówisz,
Ogólnie, kto jest lepszy? Greg czy Szeliga?
znaczy uważam, że Szeliga był bardzo dobrym zawodnikiem frikowym, no gdzieś tam trochę odpuścił, tak mi się wydaje, nie wiem z jakiego powodu, może uwierzył, że jest naprawdę super, super, super świetnym zawodnikiem i to go zgubiło, ale tak jak ci mówiłem na pierwszym wywiadzie, że szanuję gościa, widziałem, wiesz, jego walki, naprawdę był przygotowany, a tutaj, no tutaj nie oszukujmy się, no po prostu Szeli, no dałeś ciała z tą walką, no jest, wiesz, widziałem się jeszcze przed walką w Gliwicach, rozmawiałem z Szeligą i mówi, że to będzie łatwa walka i coś tam, i że no nie była łatwa walka, widzisz.
Jeśli chodzi o to, co się wydarzyło, no, że tak powiem, Boxdel zainicjował zmianę, która się w końcu odbyła. Ja myślę, że to dla dobra turnieju, dla dobra całej gali, która odbędzie się na Stadionie Narodowym, dobry ruch?
No nie wiem, no słyszałem, że włodarze mówili, że to dobry ruch, że coś się dzieje, więc no jak coś się dzieje i oni uważają, że to jest dobry ruch, to dla mnie też. Słuchaj, no ja mam 52 lata, walczę na Narodowym, cieszę się, że zawalczę na Narodowym. Pewnie nie jedna osoba chciałaby być na moim miejscu, a to wiem na pewno, a to wiem, bo wiele osób do mnie pisało, wiesz, że jak się dostać i w ogóle jak zawalczyć.
Oj tak, oj tak, oj tak,
Sam wiesz, że to nie jest tak sobie, że chcesz i jesteś.
oj tak.
Tak. Więc ja się cieszę, wygram, będę się cieszył podwójnie, nie wygram, no to nie wygram. Tyle no.
A wracając jeszcze do Grega, to myślę, że to jest taka osoba, która właśnie chce pokazać się na tych konferencjach i dużo szczeka, a mało tego mleka daje, tak jak że dużo muczy, a mało mleka daje?
Słuchaj, ja nie rozumiem takich ludzi, którzy w ogóle, wiesz, się nie odzywają, jakby nie istnieją i jak dostają kamery i światła, to nagle odpalają się, nagle mówią, że to...
Czy nie uważasz, że właśnie to jest taka osoba? Ale to chyba o to tutaj chodzi jednak, nie? Bo to są freak fighty, tutaj musi być show, a jakbyście się poprztykali gdzieś tam na backstage'u, nikt by tego nie nagrał, no to po co takie coś?
No wiesz, ale słuchaj, no w pewnym sensie może masz rację, no ja po prostu,
Może on dobrze, wiesz, tak medialnie to rozgrywa.
no być może, no ja jestem taki, że cieszysz się zamianie?
O, przychodzi trener, to się możemy zapytać trenera, co myśli o zmianie.
Żadna różnica, masz być mistrzem, to masz wygrać z każdym.
No proste.
Co za różnica, jakbym mam mistrzem, to mam wygrać z każdym.
Wiewiór powiedział to samo, że olać te telefony, nie będzie dzwonił i że bije się z tym, co dają.
Słuchaj, ja tak samo, no nie mam z tym problemu. Tak, powiem tak szczerze, że no ja tutaj z tej ósemki no, chyba go najbardziej nie lubię, no po prostu, tak, jakby,
Grega, tak? O tego bym się nie spodziewał przed ogłoszeniem tego, kto bije się w turnieju, że Tomasz Oświeciński powie, że najbardziej nie lubi Grega.
tak, to ja naprawdę tutaj wszystkich lubię i szanuję, a go akurat najmniej.
Tego bym się nie spodziewał, naprawdę.
Najmniej zalazł mi za skórę,
A czym? Tym zachowaniem dzisiaj?
Nie, już tam wcześniej coś tam zalazł mi za skórę, jakąś tam drobnostkę, ja tą drobnostkę zapamiętałem.
No jaka to była drobnostka?
To nieważne.
No dowiedzmy się, jak można zajść za skórę Tomkowi, powiedz.
Coś tam skomentował niepotrzebnie, no on taki, tak, nie na Twitterze, gdzieś tam skomentował, już nie pamiętam gdzie naprawdę, coś takiego, wiesz, no nie lubię takich ludzi, że po prostu boi się w twarz coś powiedzieć, gdzieś tam coś napisał, potem jak odpisałem, no to już się nie odezwał, no, takie tam.
Ale że na Twitterze, tak? Okej. No dobra, a powiedz mi z tego turnieju, który teraz mamy z obsady, to kto twoim zdaniem jest takim najcięższym przeciwnikiem, już patrząc na całokształt, bo wiadomo, że potem jak uda ci się wygrać, to potem...
Znaczy, pytasz się, z kim bym nie chciał się spotkać, tak?
Tak. No jakbyś już musiał wybrać, albo kogoś wyeliminować, żeby w tym turnieju go nie było, to kogo byś wybrał?
No nie, no nie oszukujmy się, no tak naprawdę to najbardziej obawiałbym się
Tyburski albo Gromadzki?
Tyburski nie, Tyburski tak, jeden, a drugi no to jednak Alan.
Okej. Alan? O, to coś ciekawe.
Tak. Wiesz, no Alan, kurde, Alan jest nieobliczalny. To jest tak, że bardzo, no on po prostu miał te nierówne walki, ale no ostatnią walkę pokazał, że naprawdę ma dobrą tą stójkę, nie?
To prawda, <laughs> tak, to prawda.
Jakby może w tej rzymskiej klatce będzie najmniej się liczyła stójka, no ale ma szybkie ręce, no i on jest zaskakujący, kurde, moim zdaniem jest nieobliczalny, nie?
A jak właśnie oceniasz rzymską klatkę, że będziecie się bili w tak legendarnym oktagonie?
Myślę, że tutaj będą mieli najgorzej stójkowicza.
No tak, to na pewno.
Tak, tutaj myślę, że dobry parterowiec, dobry zapaśnik.
No czyli ty się cieszysz.
Tak. Dobry parterowiec i dobry zapaśnik. Myślę, że potrafi wyeliminować nawet dobrego stójkowicza.
A zdenerwowało cię to, że Greg na konferencji powiedział, że tych tematów pewnych nie będziemy poruszać, ale on cię nie szanuje za to i za to.
Słuchaj, no ale co on mi może innego powiedzieć, proszę cię. No już ja przerabiałem ten temat, mnie ten temat nie rusza. No już wszyscy znają, cała Polska zna ten temat. No wszyscy już to mówili, wszyscy to jakby wiedzą, więc mnie to nie rusza. No co on może innego powiedzieć? No słuchaj, no nic innego nie może powiedzieć, no. Więc niczym nie może mnie urazić taki gość jak on, no. Taki cios, czy taki gość jak Greg, no czym on może mnie urazić? Tylko tyle może. No to, co dla mnie jest podłogą, dla niego zawsze będzie sufitem. Nigdy tego nie osiągnie, co ja osiągnąłem w życiu, więc jestem 100% przekonany.
No dobrze. Powiedz mi jeszcze, bo wątpię, żebyś kiedykolwiek wyobrażał sobie, że będziesz się bił na Stadionie Narodowym i to nie w KSW, a jednak w Federacji Freakowej, no która no sięga sufitu teraz chyba, jeśli chodzi o takie wydarzenia w Polsce.
Mhm.
Takie wydarzenia w Polsce.
To ja powiem ci historię, jak się dowiedziałem, że będę walczył na Narodowym, to jak włodarze zadzwonili do mnie i zaproponowali mi na następnej gali, czy będę się bił, to ja powiedziałem, że nie.
Okej.
No, bo wiesz co, ja jakby mam te swoje lata, długo się przygotowywałem, chciałem odpocząć i w ogóle, wiesz, no mi bardzo to stres i w ogóle konferencje, sam wiesz, że to trzeba być w tym i żeby tak do tego trochę się przyzwyczaić, nie? Moja rodzina, wszyscy byli tacy, wiesz, zestresowani, ja też byłem zestresowany i dużo mnie kosztowało, jak chciałem odpocząć. I jak zadzwonili do mnie, powiedziałem, że nie, że dziękuję tej gali.
Okej.
No i na tym się skończyło.
Ale później zadzwonił po jakimś czasie, mówi, słuchaj, nie namawiamy, nie namawiamy,
Ale jest opcja.
ale jest opcja narodowy. I już poszedłem na drugi dzień na trening.
No dobra, no to tym miłym akcentem zakończmy, zobaczymy, co się wydarzy dalej. Dziękuję bardzo.
Pozdrawiamy, trzymajcie kciuki.
GymBeam. Dobra energia dla każdego sportu.